Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Będę robiła czytanie dla byków na kwiecień 2025 roku. Rozkład będę robiła z talii The Light Seers Tarot. Myślę, że wystarczy i zobaczmy, co tutaj na kwiecień. Wylosuję dla Was jeszcze jedną energię z talii Słowa dla duszy z afirmacją. I tak, energia miesiąca, głupiec, czyli wejście w coś nowego, tak? Wielkie arkana, więc to będzie miało znaczenie, będzie to rzutowało na przyszłość, więc no, możecie się po prostu bać trochę, tak? Nie wiadomo, czy to się uda, czy to wypali, czy nie, jest ryzyko. Dobrze. Czyli to będzie energia miesiąca. Natomiast trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć, 2 denary. Czyli codzienność, rutyna. Myślę, że to będzie trzeba sprawdzić, czy idziecie w dobrym kierunku. Tu może być właśnie jakby, ponieważ to jest jako w pozycji ta trudność, tak? Czyli może ten kierunek, czy to jest dobre, tak? Czy wejście w to coś nowego, czy to będzie dla Was dobre, czy to będzie korzystne. A więc tu mogą być takie dylematy. Dobrze, zobaczmy, jaka tutaj niespodzianka. Mag, no przepiękna energia, więc tutaj niespodziewanie poczujecie tą siłę, nawet jeżeli nie będziecie uważali, że macie wszystkie instrumenty, że jesteście na wysokim poziomie, żeby wchodzić w to, to myślę, że i tak będziecie mieli odwagę, tak? Że no, przyjdzie może ten impuls taki, że te 2 denary tutaj ustąpią tej energii maga. Oczywiście no, może być to jakaś osoba, tak, która się pojawia w Waszym życiu. No, zobaczmy, co tam dalej. To co robić w takim wypadku? 4 kielichy. To ja bym powiedziała, że może troszeczkę wycofać się jednak, tak? Bo tu 4 kielichy w pozycji co robić, tak? Czyli no może tutaj może byście chcieli w coś wejść tak naprawdę, tak? Bo tutaj może byście chcieli w coś wejść nowego, ale tu jest, ja bym powiedziała, zalecane Wam, jeżeli to chodzi o jakieś sprawy emocjonalne, miłosne też, to ja bym powiedziała, że tutaj jest Wam zalecane, żebyście się jednak wstrzymali, tak? Może po prostu coś kończycie i żeby nie wchodzić od razu w coś nowego, tylko żebyście się zatrzymali. Może tu jest po prostu potrzebny czas, żeby odpocząć, żeby się pozbierać, żeby się uleczyć, tak?
Trochę stagnacji tutaj ja bym powiedziała, że może jest potrzeba. Oczywiście to nie muszą być jakieś właśnie sprawy miłosne, nie musi to być jakieś rozstanie, może to też po prostu no wejście właśnie w coś innego, tak? Też może tutaj mówić, żebyście jednak może zastanowili się trochę, żeby to przemyśleć, żeby troszeczkę jakby zwolnić, tak? No dobrze, zobaczmy to, czego nie robić, tak? 7 kielichów, no proszę, czyli nie wybierać nowej drogi. Jeszcze jest za wcześnie. Tutaj może coś się jeszcze zmienić, tak? W jakiejś sprawie jakby rzucanie się, jeszcze to nie jest ten czas, tak? Tu trzeba się zastanowić, nie wybierać jeszcze żadnych nowych dróg. A więc tak bym powiedziała, że to jest zalecane. Wynik, podsumowanie, 6 mieczy, uleczenie, przejście na spokojne wody, tak? Czyli tu bardziej jest zalecane, bym powiedziała, żeby właśnie się uspokoić, wyciszyć, że to jeszcze nie jest czas na wchodzenie w nowe. Tak? Bo może wy macie jakąś taką chęć, może coś się pojawia, właśnie jakaś droga, tak? Coś może was tutaj pociąga, żeby wejść w to, ale tak jak powiedziałam, z tych energii wynika, żeby jednak nie wchodzić, tak? Żeby nie wchodzić w to nowe jeszcze. No dobrze, to jeszcze podobierajmy trochę tych energii, może do tych... Czego może dotyczyć ten głupiec, tak? No proszę, jakiegoś wyboru, tak? Czyli jeszcze, jeżeli właśnie macie jakiś dylemat, tak? Macie podjąć jakąś decyzję, a nie jesteście jeszcze w 100% pewni może, tak? Żeby jeszcze się wstrzymać, żeby jeszcze nie wybierać tej drogi, czy tej osoby, tak? A z którą będziecie chcieli iść. To może się jeszcze wszystko po prostu zmienić. Trzeba tutaj się wstrzymać. Oczywiście to nie musi być nowa, może są jakieś dwie osoby, które są po prostu już w waszym życiu i po prostu, którą wybrać. To też bym powiedziała, znaczy którą pracę, tak? Też bym powiedziała, żeby się wstrzymać jeszcze.
Gdzie tu jeszcze? Może coś na tego maga też? O co tu chodzi z tym magiem? Bo on tutaj jako niespodzianka, tak? Niespodziewanie się to pojawia. Może impuls po prostu, tak? Żeby tutaj coś zadziałać. No też dwa niespodziewanie, tak. Może właśnie tu chodzi o jakiś wybór, tak? Trzeba coś trzeba dokonać jakiegoś wyboru i tu może jest ten impuls, żeby jednak iść może być, tak? Że wejść w coś. Jeżeli by coś takiego było, to bym powiedziała, żeby się jednak wstrzymać. Jeszcze może na 6 mieczy coś wezmę. Że to jeszcze nie jest po prostu czas. Może jeszcze potrzebujecie się czegoś dowiedzieć, zrozumieć właśnie w spokoju, w ciszy, przemyśleć te sprawy. O, proszę, tutaj jest, tu są 3 miecze. Będzie to uzdrowienie, ale tak jak mówię, tu są te 3 miecze, jest tutaj jakieś rozpoznanie, jest jakiś tu ból. Dobrze. Dobrze, jak to się może po prostu potoczyć jeszcze? Jak to może... Dobrze, że jest 3 miecze, ale też jest 6 mieczy, tak? Czyli przejście na tą spokojniejszą wodę, ale tak jak powiedziałam, może nie zalecane jest Wam od razu rzucać się w coś nowego. No, jest tu też śmierć, czyli transformacja. Myślę, że tutaj trzeba przejść jakiś proces, tak? Tu trzeba pewne rzeczy wyczyścić, bo po prostu jeżeli właśnie wejdziecie od razu, to może też to się źle skończyć. I co dalej po tym? No proszę bardzo, cały czas jest to uleczenie, tak? Cztery miecze też jest to takie. Trzy miecze raczej, przepraszam, tu są 3 miecze, a tu 4 miecze, czyli to jest cały czas tak jakby to uleczenie. Jest tutaj uleczenie, też wyczyszczenie pewnych wszystkiego, tak, i dopiero może coś wtedy wypadałoby dopiero wtedy coś zrobić, tak? Tu się jeszcze może dużo zmienić, albo po prostu potrzebujecie też jakby odpocząć, żeby się zdystansować, tak? Żeby się uzdrowić, zanim wejdziecie w coś nowego na przykład, tak? Albo tak jak powiedziałam, bo tu też jest nie wybierać nowej drogi. Może tu się jeszcze coś wyjaśni, tak?
No dobrze, zobaczmy, wezmę jeszcze jedną energię z talii, słowa dla duszy. Pamiętajcie, że takie energie, afirmacje działają tylko wtedy, kiedy naprawdę czujemy to, ponieważ takie puste mówienie nie ma sensu, tak? To trzeba czuć, trzeba tą energię jakby mieć połączenie z nią. Jestem dobrem, zdrowiem, spokojem, miłością i światłem. I bardzo dobrze właśnie. Jestem dobrem, zdrowiem, pokojem, miłością, światłem. I to bardzo dobrze i myślę, że zamiast wrzucać się, lepiej odpocząć, uzdrowić się i dopiero wtedy wchodzić w nowe. Dobrze. Tak wygląda czytanie dla byków na kwiecień 2025 roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. I co? Do zobaczenia w następnym czytaniu. Hej!